Dzień dobry, dzień dobry i witam was wszystkich bardzo serdecznie w udawanym gamingu. Ja jestem Awres, to jest X COM dwa i kontynuujemy misję pierwszą. Tak się to liczę jako pierwszą, bo tamto to było raczej samouczek. Poznajemy naszą ekipę i zobaczymy, jak sprawdzą się w boju.
Communications with resistance forces in the area have gone dark, which can only mean one thing. These people sacrificed everything to give us this shot. We need to recover that converter at all costs.
Zneutralizuj wszystkich wrogów, zdobądź konwerter mocy Adwentu. No spoko, a to miałem coś kliknąć, czy, czy coś? Czy to jest taki ekran ładowania trochę? A, ha, halo? Nowe Indie w ogóle, okej. Ciśnij dowolny klawisz, czyli to był ekran ładowania, dobra. Brum, brum. No okej.
Commander, getting a fix on the device, but it looks like it may have been damaged during the fight. Energy readings are going crazy. I'm guessing we don't have much time before it explodes.
Nie gadaj, że to jest jeszcze na czas. Nie no, już myślałem.
Shen's working on a way to stabilize that thing, provided we can get close enough to access its core.
Hmm.
Stay in the shadows until we can get a better read on the situation.
Mogę wejść na dach? <gasps> Mogę wejść na dach. Chcę wejść jednym na dach. Ja go stąd widzę, a on mnie nie.
The Advent officers seem more capable than the grunts.
<laughs> E, nie wiemy, czy to efekt szkolenia, czy ścisłej kontroli umysłu.
We're not sure whether to chalk it up to training or stricter mind control. Commander, we have a chance to do some serious damage here.
Zanim ujawnisz się wykonując akcję ofensywną, rozważ wprowadzenie członków drużyny w tryb warty, aby przygotować zabójczą zasadzkę.
Before jumping into combat, let's make sure we make the most of our advantage.
O, genialne! Pewnie. To ja bym chciał tak. Pewno stanąć gdzieś, powiedzmy, tu, może nie, ale tu.
Time to motor.
Mogę, mogę jeszcze nim wykonać jakiś ruch? Nie! Okej, okej. Spoko. Tobą chciałbym... Aha, bo to dotąd jest pierwsze.
To jeden niech wejdzie tu.
Confirmed.
Tryb... Nie, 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 w tryb warty.
Affirmative.
Tak?
Covering now.
I ty podejdziesz sobie tu.
Already there.
Okej. Mm. Kurde, jakby to rozegrać teraz.
Location confirmed.
Przejdź tu. Ty się schowasz tu.
Position confirmed.
I od razu w wartę wchodzisz.
Scanning. Solid copy.
Czekaj, ty, a co z tamtą kobietą? No, już myślałem, że nie mogę nią sterować. Um, podejdź tam.
Move, move, move.
Patrz, jaki Spoderman. <gasps> Ups, ups, ups. Um, eee, to oni będą mnie widzieli. Czekaj, czy ja mam tu pomoc jakąś? Mam pomoc jakąś. Także myślę, że dobrym pomysłem byłoby przeskoczenie po prostu na drugą stronę. A tu mnie zobaczą, tu mnie zobaczą, tu mnie zobaczą. Tu nie będą mnie widzieć. Kurczę, pieczony, no. A jakbym na przykład się trochę cofnął? Powiedzmy, stanąłbym... Chociaż w sumie, dobra. Ty, co się może złego stać, nie?
Fire in the hole!
Rzuć granat, sprawdzimy, co się stanie. Hehe. Co mogło pójść nie tak, prawda?
We're busted!
O nie, zauważył nas. Dobra, chłop jest gdzieś tam. Więc warto byłoby się skitrać gdzieś, kurczę, tu.
Go, go, go!
Ty chciałbym, żebyś podszedł na przykład tu. Aha, nie, nie mogę, bo jest ogień.
Headed there now.
Mogę. Mimo że jest ogień.
Scanning.
Dobra, warta. Ty podejdziesz tu.
Heading there now.
I też w tryb warty.
Affirmative. Covering now.
O! Zauważyła go! Patrzcie, jaki taktyk. Puf. Serio?
Missed the target.
Serio? Naprawdę?
Negative damage.
T B D T P T P. No, no, no. Dobra, czekaj. Jaka jest szansa, że go trafimy stąd? Bo on nie wie o naszym istnieniu w ogóle.
Heading out. We've got eyes on the objective.
O! Got him!
Okay, you should be able to hack into that thing's safety protocols and stabilize it.
Czyli to jest to, co mamy znaleźć.
Shen is uploading the fix right now.
Spoko.
Advent troops here!
Czy ja mogę coś zrobić? Aha, to pięć tur jest do zniszczenia. O rzesz. O rzesz, niedobrze.
These guys make up the bulk of the Advent forces we've dealt with. They're disciplined and well-equipped, but their obedience makes them predictable.
Goście są to podstawowe jednostki, z którymi się zetknęliśmy. Są zdyscyplinowani, ale nie tak. No dobra, spoko. Mógłbym strzelić. Dzień dobry. Ja ta tata. <laughs>
Target neutralized.
Fajnie było cię poznać. Ale niestety... Yy,
Position confirmed.
niestety musimy iść dalej.
Scanning.
Dobra, warta tutaj, z tej strony, proszę bardzo. Tutaj podejdziemy sobie taki cykens.
Orders confirmed. On the move.
Przeładowanie? Aha, to jeszcze takie rzeczy są. Dobra, warta, warta.
Got it covered.
Tak na wszelki wypadek.
Position confirmed.
Mogę stąd strzelić. sześćdziesiąt sześć procent. Trafimy? O kurde! Ale siadło. Dobrze.
Good riddance.
Normalnie, easy.
They're backing up. Advance!
Dlaczego uciekł? Bez sensu. Nie chciał się z nami bawić.
Okay.
Mm. Co my mamy z tym zrobić?
Dobra, podejdź tutaj.
Moving out.
Ty podejdź tu.
Stepping off.
Ty, mój drogi, przeskocz tu i damy ci wartę.
I'm on the move. I'm on it.
Tak na wszelki wypadek. I ty tutaj.
Confirmed. Scanning.
I też warta. Dawaj. Dawaj tego grubasa. Gdzie on jest?
Commander, we're running out of time here. If we don't stabilize the converter soon, I don't think anybody's going home today.
Dobra! Damy radę. Nie panikuj. To zróbmy to tak. Um. Czekaj, to tym podejdziemy tu.
Running.
Running. Tym podejdziemy sobie tu.
Affirmative. Moving out.
Damy wartę.
Moving to Overwatch. Already there.
E, co ty zrobiłeś? Miałeś wskoczyć przecież, halo. Strasznie głupio to zrobiłem, ale to nic.
I'm all over it. Movement here.
I co ja mam z tym zrobić niby? Hakuj! No właśnie, hakuj.
Looking for loose data.
Dokładnie. Duży skład danych, zdobądź dużo informacji. A, ma jeden procent szansy, ale co tam. To niestety. Nawet tego by się nie udało.
The gear is secure.
I co teraz?
Well done. Readings are returning to normal.
Odczyty wracają do normy, przynajmniej z grubsza jest w drodze, ale nie chcę ryzykować.
Well, mostly normal.
Zlikwidujcie pozostałych wrogów w tym regionie, zanim ewakuujecie się.
Firebrand is en route, but I wouldn't take any chances. Eliminate all remaining hostiles in the area before evac.
No spoko, gościu, easy. Um, gdzieś tu jakiś na pewno chłop musi być. Bo nie wierzę w to, że nie. I tutaj raczej nie będzie nikogo. Ja bym chciał tu wskoczyć.
Headed there now.
O kurde, ich tam czterech jest. I jakieś coś.
Although they bear some resemblance to the sectoids first encountered during the invasion, their genetic structure now includes human D N A.
O żeż ty.
They are stronger than ever, with an even greater Psionic potential.
Dobra, dobra. Zróbmy tak, tobie dam wartę. Chyba że kurczę byśmy podeszli tu. No. Podejdziemy sobie tu.
Moving out.
Czy mam szansę kogoś trafić? sześćdziesiąt sześć procent, sześćdziesiąt pięć procent. Strzelaj. Wow, trafiłem. Nie widziałem go nawet.
Enemy down.
Nie do końca wiedziałem, gdzie jest. Uuu, awans. Nice. Jest dobrze. Mm, wejdź na samochód.
Position confirmed.
Dam ci wartę. Tak.
Overwatch.
E, łowcy mogą wykonywać ataki wręcz, naprowadzając kursor, kursor ruchu na wroga, by wybierać kierunek ataku.
Rangers are uniquely equipped for close quarters combat. In the right situation, they can prove highly effective.
Co? Czy ja kurczę? Medium. A, o to chodzi. Dobra, to, to na razie nie. Na razie zróbmy to tak, że... Żeby zachować nieco tego wszystkiego, proszę ja ciebie, warta.
I'm on the move. Got it covered.
<gasps> Trafiła go. A ten to jak zwykle spudłował.
It's still moving.
Kryj się. Kryj się, bo będzie przypał. Co to jest w ogóle? What the heck? Ożywieniec jakiś?
No respite for the dead. The aliens have found a way to mind control them now.
Ech. Fajnie. Chowaj się.
They're all over me.
<laughs> Dobrze jest. Dało się, nie panikuj. Dobra, zróbmy to tak. Przejdźmy sobie. Przykład, kurczę, tu. Chociaż czy ja dam radę go ustrzelić? sześćdziesiąt dziewięć procent, a tego tam? Nie, tego tam nie dam rady. Dobra, to spróbujmy strzelić do tego w takim razie. Brawo!
Missed!
Prawie ci się udało! Dramat. Po prostu dramat. Dobra, e, kto teraz? Ty.
Próbuj strzelić. siedemdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent. Tamten ma czterdzieści osiem, a ten to w ogóle dwadzieścia siedem. Przecież on jest niedaleko. Dlaczego masz mniejszy procent szansy, że strzelisz? Trafisz w sensie? Ja chyba wolę... Kurde. Dobra, strzelaj do tego, zobaczymy. Dobrze! Mamy postęp.
Looks like something over here.
Hmm, jakaś rzecz tu leży. Dobra, ty, jaki masz procent szansy? I pięćdziesiąt, strzelaj do tego. Dobrze! Bardzo ładnie, kurczę.
Enemy eliminated. Running dry on ammo.
Mhm. Podnieś to coś.
Affirmative. Moving out.
Co to? Uuu, zaawansowana automatyczna ładownictwa, ładownica, pewnie.
Tech guys will love this.
Nie mam pojęcia, co to jest, ale jasne. A jakbym ci kazał cięcie zrobić? sześć do ośmiu. Jolo. Co to daje? No i umarł. No i super.
Hostile neutralized.
A, czyli najpierw tego trzeba i tamte same umierają.
Status confirmed.
Super jest.
Mission accomplished.
Zdobądź konwerter mocy. No jest, osiem na osiem zabitych, spoko. I co to po misji? E, łatwiutko. Odsetek trafionych strzałów osiemdziesiąt trzy procent. Średnia premia do osłony dwadzieścia osiem. Najdalszy ruch, szeregowiec Jane Kelly. Mhm. Najwięcej przeprowadzonych ataków. Udawany Avres Gaming. Okej. <laughs> Jestem żółtodziobem, jej! Czadersko.
A few of our people earned well-deserved promotions, Commander.
Kilku naszych ludzi otrzymało zasłużone awanse dowódco.
I'm guessing Shen will probably want to have a word with you too.
Wszyscy otrzymali. Nie! A nie, tylko ona nie otrzymała. E, to, to, to... Dobra, awansuj wszystkich od razu.
Just like it sounds, our Sharpshooters engage enemy targets with pinpoint accuracy from extreme range.
Strzelce wyborowi dwa razy nie trafił, ale to nic.
They're also trained in pistol marksmanship for the occasional close encounter.
Świetnie strzelają z pistoletów, co przydaje się w przypadku starcia bezpośredniego. No spoko. Nowy widok drużynowy. Okej, Garym. <gasps> What? To mogę jakoś... <gasps> Nie, czekaj, cofnij!
These items should prove useful in our ongoing efforts against the aliens. When you have a moment, Commander, I have made some interesting discoveries as the
Zwłoki Adventechu, czekaj, kurczę, co to jest? Nie mam pojęcia, co to było. Nie wiem. Zaraz zobaczymy.
Why are you all just standing around? It's perfect. Come on, let's get it inside.
Coś nie poszło. Coś nie poszło. No dobra, to ja bym chciał przede wszystkim... Yy, gdzie są te... Czekaj, ty, bo tutaj już się... E, dział techniczny.
Okay, reworked your repulsors with some of the parts I salvaged from their old engine. Should fix that stabilization problem you had. Come on, Rover. It'll work. Commander!
Ale fajny dron.
Getting our tech to talk to theirs is harder than you'd think. Lily Shen, Chief Engineer, at your service.
Dzień dobry.
You were probably expecting to see my father.
Ja jestem żółtodziób, udaję, że umiem to grać.
In all that's happened, I'm guessing Central didn't tell you yet. He's gone. Dad gave everything he had to get us this far. This entire ship is his life's work. I know he would have loved to show you around the place himself.
Okej.
He used to talk about you a lot. You can be sure I'm ready to finish what he started.
Okay. Daj spokój.
Might not look it, but from here, I can fabricate pretty much anything you come up with. And with a little more help, well, you'd be amazed with what I can do. It was an honor to finally meet you, Commander. I can't promise any miracles, Commander, but I should be able to put some of this stuff together in no time at all.
Apteczka, produkcja natychmiast. Pewnie, dawaj.
I'd suggest we get started with a med kit.
Eee, zbrojownia.
It'll probably come in handy sooner rather than later.
I'm on it, Commander.
Czekaj, ja bym chciał do zbrojowni jeszcze.
Looks like Tygan has made progress on his research.
Ja bym chciał do...
We should meet him in the lab.
Ja mimo wszystko chciałbym do zbrojowni, bo tam ludzie mają awansa, ja im nie przydzieliłem przypadkiem. Szukali mnie w tym momencie.
So much of my own research based upon this simple design. If only I had known. Ah, Commander, excellent timing. There's been some progress. I've managed to break down several key components of the chip implanted into your skull. My analysis reveals that its primary function was that of a conduit, passing a vast amount of data directly to your cerebral cortex. With the primary connection severed, much of that data is lost. Several fragments do remain, however. Uh, ghosts, if you will. Observe. Tactical combat simulations, war games. The sheer volume of encounters you were processing was astounding. It, it is truly remarkable that you survived as long as you did. Though this may seem disconcerting, there is still some good news. This chip bears a striking resemblance to a medical implant I briefly assisted in developing at the gene therapy clinic in New Providence. My understanding was that the implants were intended for high-ranking Advent officers only, captains or above. Retrieving a chip from such an officer would be the only way to know for certain. A greater understanding of these implants would undoubtedly benefit us all, Commander.
Czyli jak mniemam, trzeba zdobyć ten chip.
New objective added.
Dobra, ale to dajcie mi jeszcze. Dodaj zwłoki oficera Advent. Aha.
The Advent officers have clearly been modified to allow for their subordinates to receive new orders psionically. The implanted chip is the key.
Mm. Mając niewiele czasu na przygotowanie, musieliśmy przeprowadzić na dowódcę ekstremalnie inwazyjny zabieg, aby usunąć implant pieczołowicie wszczepiony do jego płata potylicznego. Wszystko wskazywało na to, iż urządzenie nie zostało zaprojektowane z myślą o jego późniejszym usunięciu, ale obawy o życie dowódcy i ryzyko zdalnego sterowania nim przez obcych nie pozostawiły nam większego wyboru. Mhm. Mhm. Broń modułowa. Karabiny magnetyczne używane przez wojka, wojska Adwentu to niesamowicie skomplikowana broń, która ulega samozniszczeniu po śmierci ich właściciela. O! Może nam uda się wykorzystać i ulepszyć broń naszych żołnierzy. Pancerz pokrywający zdobyte przez nas ciała żołnierzy Adwentu to fascynująca mieszanina materiałów. Niektóre z nich są bardziej powszechne, inne mniej. Dokładniejsze zbadanie wykorzystanej może otworzyć nam drogę do znaczących ulepszeń we własnym sprzęcie, albo poza wieloma fascynującymi ulepszeniami genetycznymi występującymi u żołnierzy, oficerowie mają dodatkowo jakiś implant biomechaniczny. Komunikacja w hierarchii obcych. Co moglibyśmy usłyszeć, jeżeli udałoby się nam pod... Aha, czyli takie szpiegowanie tu by było. Tutaj jakiś tam pancerz, a tu ewentualnie samozniszczenie. Hmm.
Ja myślę, że mimo wszystko ten pancerz.
I do find that area of research to be among the more intriguing options available. We'll begin work immediately. I'll send word when a complete report is available.
No tak. Dokładnie tak. Dawaj do zbrojowni.
Looks like Shen got that converter up and running, Commander. We're ready for you on the bridge.
Zobacz żołnierzy. Tak, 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 bo tu jeszcze awanse były. E, awansuj.
Serving as our demolitions experts, the Grenadiers provide heavy ordnance delivery whenever and wherever we need it.
Łożesz. Mhm, czyli to jest taki tank. <gasps> Zwiadowca.
Operating some of our most advanced equipment, specialists deploy robotic drones on the battlefield that can be outfitted for combat or field medic duty.
To czekaj, to mamy tak. Specjalistę, grenadiera, strzelca wyborowego i łowcę. No ja bym chciał jeszcze wziąć tego, zobaczyć, czym będzie. No my oczywiście jako strzelec wyborowy, specjalista i łowca. Grenadier to chyba się nie do końca przyda, także zobaczymy. Zobaczymy. No ale dobra, to co, co ja mam teraz robić? A, tu jeszcze w ogóle są jakieś te surowce. Ło, panie. No ale dobra, moi drodzy, myślę, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja mam nadzieję, że wam się podobało, a następnym questem zajmiemy się już w następnym odcinku, także to byłoby na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej!